Aeternum has been at war through all the long eons of this world.
Dobra, słuchajcie, sprawa jest bardzo istotna. Nie wiem, czy mi się uda tutaj to nagrać, jak to zaskoczy. Po prostu już zrobiłem wcześniej filmik, ale się okazało, że jednak się nie nagrywa, także sadgę, no ale co zrobić. Słuchajcie, patent na tą kolejkę jest taki, że tutaj za jakiś czas pewnie dogram tutaj ten kawałek, bo na pewno wyskoczy mi jakiś error jeszcze, bo tutaj jak widzicie 1000 w kolejce. Generalnie chodzi o to, że jak wyskakuje wam komunikat z błędem, jakiś error, tam coś tam, coś tam, nie? I macie do możliwość kliknięcia OK, to kliknijcie to OK i nie róbcie nic więcej, nie róbcie nic dalej, po prostu nic nie klikajcie. Broń Boże, nie klikać w prawym dolnym rogu przycisku graj, który spowoduje, prawdopodobnie, z bardzo dużym prawdopodobieństwem, spowoduje, że wywali was z kolejki, wywali was z miejsca, w którym żeście byli. Gra potraktuje to, jakbyście dopiero co ją włączyli i chcieli zagrać i wrzuca was na sam koniec kolejki aktualnie, wiecie, tam graczy, którzy czekają na wejście na serwer. Także broń Boże, nie klikać tego graj, czekacie, jak wam znikną postaci całkowicie, że ich nie będzie widać tutaj, że macie je stworzone, to też się nic nie dzieje, czekacie trochę czasu, postacie wam zaskakują, nic dalej nie robicie, czekacie, czekacie, czekacie cierpliwie, wyskakuje wam z powrotem kolejka. Także taki protip tutaj, weźcie to pod uwagę, naprawdę przetestujcie u siebie, nie klikajcie, bo to takie właśnie nerwowe klikanie graj, graj, to będziecie mieli 5000 kolejki. Możliwe, że ta kolejka sama w sobie się napędza, nie? Bo dajmy na to, jak ludzie cały czas dołączają, ty może to i tak być, nie? Że po prostu wiecie. Teraz ja dołączę na koniec i później będę 5000, później wiecie, tam jeszcze ktoś dołączy, będzie 5000 pierwszy, a zniknie z 200, nie? No nie wiem, no może to tak działa, że ta kolejka po prostu rośnie w ten sposób, nie? A tych graczy może tyle nawet nie ma, którzy tutaj czekają, nie? Także możliwe, że to tak jest jakoś dziwnie, nie? Także nie klikajcie nic, cierpliwości, kliknijcie tylko OK, czekacie, aż wyskakuje wam pop-up, ale kliknąć tylko OK, nic więcej nie robicie. Czekacie, wrzuci was z powrotem na to miejsce, na którym żeście byli. Polećcie swoim znajomym też, jeżeli ktoś czeka, ma ten problem, że czeka w długich kolejkach, wyskakują wam te komunikaty i ciągle was wywala na koniec tej kolejki, to przekażcie ten filmik. Myślę, że mega pomocna tutaj, kurczę, mega pomocny tip, żeby no nie czekać w tych kolejkach pół życia. No i dobra, pokażę wam jeszcze tutaj, jak widzicie, no zrobiłem tak jak powiedziałem, no szkoda, więcej mi nie wyskoczył ten komunikat błędu, także znaczy szkoda, no. Szkoda i nie szkoda, no nie? Ale generalnie zasada była taka, jak właśnie powiedziałem, czyli kliknąłem OK, nic więcej nie robiłem, wrzuciło z powrotem do kolejki, jak widzicie zleciało to, już tutaj jestem 10, zaraz tutaj będzie potwierdzenie, jak się zaloguję, znaczy, że ta metoda działa, także pamiętajcie, błąd jak wyskakuje z errorem połączenia, wtedy klikacie tylko OK, I nic więcej nie robicie. Żadnego graj nie dajecie, bo wtedy automatycznie potwierdzacie, że chcecie dołączyć na koniec kolejki. Także już zaraz powinno mnie wrzucić. Dobra, jest wczytywanie, także kurczę, zobaczmy, czy tu wszystko będzie ok, ale wygląda, że jest w porządku, nie? Że ładuje. No dawać, dawać gro. Dobra, jest ok, czyli metoda działa, a więc no po prostu stosujcie to, czyli jest sprytna metoda na naprawdę czekanie sobie w tej kolejce. W miarę szybko mi się udało połączyć, także to działa naprawdę, także zachęcam was do stosowania tego. Jak komuś pomogłem, można subka wcisnąć na dole i lajka, to na pewno pomoże tutaj w rozwoju kanału. No i jest za darmo oczywiście, jak coś jest za darmo, to się opłaca, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć. Wchodzicie game menu, oczywiście skip, skip to the new world, jest i macie załatwioną sprawę. Lag detected, to cholera. Nope.